Dzień dobry. Nie słyszeliśmy się kilka dni, ale oczywiście nie zrezygnowałem z kanału na YouTubie i mówienia o wystąpieniach publicznych. Na razie nie mówię nic o wyborach, bo ta druga tura w niektórych samorządach już wkrótce, ale na razie nie będę Was zanudzał tym tematem. Może po wyborach wrócę do jakiegoś krótkiego komentarza. Dziś treściwie na temat wystąpień publicznych. Opowiadałem już kilka z tych historii, którym dziś powtórzę, natomiast powtórzę je bardzo krótko i dorzucę do nich jeszcze jedną rzecz. A więc jakby clue wystąpień publicznych jest trafić w punkt i robić wszystko z umiarem. Do czego dążę? Mówiłem już wcześniej o ubiorze. Pamiętajcie o tym, że ubiór też mówi. Nie można przeginać w żadną stronę. To tylko w dużym skrócie dla tych, którzy nie słuchali tego odcinka. Natomiast polecam go odnaleźć, tam więcej wskazówek. Ubiór też mówi, a więc jeżeli będziecie ubierać się zbyt szykownie, ktoś może zamiast zwracać uwagę na wasze treści, zwracać uwagę właśnie na to, jak się ubieracie i jak mocno przywiązujecie tym uwagę, ale też nie możecie przeginać w drugą stronę, bo jeżeli wyjdziecie w samych majtkach albo kąpielówkach, albo stroju <laughs> kąpielowym, to nawet jak będziecie mówili o ratownictwie morskim albo ewentualnie o pływaniu w basenie, to i tak nikt nie będzie was słuchał, bo wtedy wszyscy będą zastanawiali się, kto wpadł na taki pomysł, żeby wam doradzić, żebyście się tak ubrali. To jeżeli chodzi o ten ubiór. Też bardzo ważna jest oczywiście treść, bardzo ważny jest oczywiście przekaz, o tym wszystkim już wspominałem. Bardzo ważny jest też ten kontakt wzrokowy z kimś z publiczności, do kogo mówicie. Natomiast jedna rzecz, o której Wam nie mówiłem, a propos umiaru, to jest umiar czasowy. Niektórzy mają po prostu totalnego hopla na punkcie mówienia cały czas, cały czas, cały czas, bez patrzenia na zegarek. Potrafią mówić, mówić, mówić i mówić. Badania dotyczące tego, jak długo wytrzymuje ludzka percepcja, są przeróżne. Kiedyś mówiło się, że nawet piętnaście minut słuchacz potrafi słuchać cię w pełnym skupieniu i w pełnym zrozumieniu tego, co do niego mówisz, tego, co chcesz mu przekazać. Dziś mówi się, że to jest pięć minut albo nawet jeszcze krócej, a tak naprawdę jeżeli w ciągu pierwszych kilkudziesięciu sekund nie zainteresujesz słuchacza, to potem nawet jakbyś mówił najcudowniejsze rzeczy na świecie, to wtedy on będzie już myślami zupełnie gdzie indziej. Dlatego moja rada jest następująca. Jeżeli zaczynacie wystąpienie publiczne, to już na początku musicie zainteresować swojego słuchacza, przekazać już choćby jedną ważną treść, natomiast postarajcie się zmieścić w bardzo krótkim czasie, no chyba że jesteście wykładowcami akademickimi i musicie swoje czterdzieści pięć minut przeprowadzić wykład, no to jest zupełnie inna sprawa. Natomiast jeżeli chcecie zainteresować kogokolwiek swoim wystąpieniem, proszę Was, tu akurat wzorujcie się na naszych parlamentarzystach. Dwie minuty, pi, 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 Koniec. Dlatego ja też już dzisiaj dłużej nie będę mówił, bo już na pewno jest więcej niż dwie minuty. A więc trzymajcie się ciepło, bo na dworze znowu wraca zimno i pamiętajcie, wszystko z umiarem. Strój, treść, a także czas waszego przemówienia. Do następnego razu. Hej, hej!